Witam w kolejnym bloku u Łukasza. Dzisiaj, jak zauważyliście, mam wolne 24 godziny i w tym wolnym czasie spędzam we moją ulubioną grę Euro Truck Simulator 2. I zaraz wam pokażę. Odwrócę kamerę, żeby nie było. O, gram. Odpalam silnik, to jest Scania, nowszy Carrera, to jest Scania, jak będzie widać, R370, nowsza Scania. Jeszcze mam na drugi końcu Volvo FH50 i ten, ponieważ chcę wiedzieć, co dziękuję, że oglądacie moje filmiki, subskrybujecie, już mam 8 subskrypcji, dziękuję wam. Piszcie pod różnymi filmikami komentarze, jeśli się wam podoba filmiki. Będę wam wdzięczny i do zobaczenia wkrótce w Euro Truck Simulator. Pa, pa.